trzynastego grudnia o godzinie siedemnastej w Braniewskim Centrum Kultury odbędzie się gala charytatywna na rzecz chorej Anety Molenda. Podczas gali wystąpi zespół The Casino
Mariusz Dyba, uczestnik The Voice of Poland.
oraz E pięć, D J i producent muzyczny z Paryża.
Aneta nie daje za wygraną chorobie. Potrzebuje naszej pomocy i naszego wsparcia, by dalej spełniać swoje marzenia i aktywnie grać w siatkówkę.
Drodzy mieszkańcy Braniewa, trzynastego grudnia okażmy swą solidarność z Anetą. trzynastego grudnia o godzinie siedemnastej wszyscy spotykamy się w Braniewskim Centrum Kultury.
Jest nas dużo, a może być jeszcze więcej. Wspomóż nas. trzynastego grudnia Braniewskie Centrum Kultury. Zapraszamy!